Witam Państwa. Specjalnie dla Eko TV zapraszam na reportaż o odnawialnych źródłach energii, czyli jak Ozek świat ratował. Ziemia to wyjątkowa, tętniąca życiem planeta. Błękitno-zielony dom dla człowieka oraz milionów gatunków zwierząt i roślin. Od lat nikt o nią nie dba. Mieszkańcy z niepokojem obserwują wzrost poziomu emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Skutki mogą być katastrofalne dla środowiska. Jednym z głównych winowajców jest nieekologiczna produkcja energii. Czy istnieją alternatywne sposoby pozyskiwania elektryczności? Siła wiatru może być doskonałym źródłem czystej, odnawialnej energii. Tam, gdzie wieją stałe i silne wiatry, turbiny mogą być wykorzystane do zasilania nawet całego miasta. To jednak zaledwie kropla w morzu potrzeb. Słońce to największe źródło energii w pobliżu Ziemi. Promieniowanie, które dociera do nas ze Słońca w ciągu jednej godziny, mogłoby zaspokoić potrzeby ludzkości przez cały rok. Zastosowanie kolektorów słonecznych staje się coraz bardziej powszechne. Instalacja każdego takiego urządzenia to spadek emisji CO2. Niestety energię słoneczną pozyskujemy tylko za dnia. Nie znamy efektywnych sposobów na jej przechowywanie. Musimy szukać kolejnych źródeł.
Od wielu lat produkujemy prąd elektryczny w elektrowniach wodnych. Rozsądne wykorzystanie potęgi rzek pozwoli ograniczyć emisję dwutlenku węgla. Niestety to wciąż za mało. Robi się gorąco. Wnętrze naszej planety to ogromny, rozżarzony piec. Energię cieplną zgromadzoną w ziemi można wykorzystać przy pomocy pomp ciepła. Mogą one ogrzać pojedynczy dom lub nawet całe osiedle. Optymalne wykorzystanie wszystkich odnawialnych źródeł pozwoli ograniczyć emisję zanieczyszczeń do atmosfery i uratować świat. Najprostszym sposobem na ograniczenie emisji CO2 jest oszczędzanie energii. Dlatego pamiętaj, wyłącz niepotrzebne światło.